Dlaczego pies jest ważny w moim życiu? Uwielbiam wędrówki po górach stołowych, głównie fotograficzne, a Ciapek jest moim towarzyszem podczas tych wypraw. Do tej pory było to bardzo ciężkie, ponieważ Ciapek jest bardzo ruchliwym psem i jednoczesne fotografowanie, trzymanie aparatu na statywie i jednocześnie Ciapka było niemożliwe. Odkąd mamy zestaw od DogVenture, całkowicie się odmieniły nasze wyprawy. Ciapek może się zająć teraz sobą, nie dusi go żadna smycz ani obroża, jest zapięty na szelkach. Ja mogę się skupić spokojnie na fotografowaniu, na układaniu tego, co mam w głowie i dzięki temu spędzamy bardzo fajnie czas. Polecam wszystkim fotografom, którzy tak jak ja razem ze swoimi pupilami uwielbiają wędrówki. Dla Was i dla Waszych pupili całkowicie się odmieni sposób wędrówek i spędzania przyjemnego razem czasu.